Mamy dzisiaj czternastego października. <clears throat> W końcu jadę zawieźć moje zboże. Moje żyto. Trochę tam jakieś myszy chyba sobie kupno robiły. Tak to wygląda po muceniu bizonem. Jakaś tam, gdzieś tam jakaś słomka tylko się trafi. Ale tak uważam, że jest spoko. Poczekam chwilę, niech mi się powietrze napompuje. No i będę musiał przykręcić ten zawias przez pałę, w ogóle znalazłem, ten się urwał. Ostatnio jak byliśmy na traktoriadzie. Także nic, ja wsiadam i jadę. No i dojeżdżamy do skupu. Droga przebiegła bezawaryjnie. Tak na razie. Nie no, Sygurkiem siedział ode mnie do Dąbrówki, to miałem zawsze. Kiedyś mi tam hamulce nie zadziałały w przyczepie, jak jechałem z Rymem w przypadnie balotu. To jakoś tak mam respekt do tej góry od tego czasu. Dobra, muszę do Gracjana zadzwonić, żeby wagę odpalił. Tak, trzeba zrobić ujęcie. Jedziemy. No ja wróciłem moim zestawem.
Powiem wam, ta przyczepa już by można było ją kurde zreperować. Muszę zadzwonić do Kazika, tam gdzie byliśmy kiedyś na złomie. Yy, bo to była fajna rama do przyczepy. On coś tu kurde nie, tam nie spadał do końca. Bo to jest zimnogięta rama, a tam była fajna chłodnica. Razem ze zwrotnicami i z tyłem lekko do przerobienia. I by można było od razu, tak się zastanawiam, jakbym to już robił, to czy nie zrobić tego na jeden tłok tej przyczepy wtedy. Ale to jeszcze zobaczymy, muszę do Kazika zadzwonić. Właśnie, czy ta rama by tam jeszcze była, kurde, na sprzedaż z tego złomu. To tu jest już ta, ta przyczepa już jest troszeczkę zmęczona. Co ona ma tutaj dobre to burty, no i tam jedną stronę zrobiłem tutaj. Na, tak ładnie na równo, żeby e, no żeby nie trzeba było piankować ani nic e, do zboża. <clears throat> No, powiem wam, że kurde to tak tutaj jest już kurde wyrwane z tej strony. To to kiprowanie na tą stronę to tak średnio, nie? No ale nic, będzie trzeba pomyśleć, może w, w, w zimę się coś tu coś pokombinuje. A ja się do Kazika odezwę. Odezwę się do Kazika i właśnie się go zapytam. Bo jak miał taką ramę, kurde, kupić tam powiedzmy, nie wiem, za jakieś tysiaka, półtora, no to wydaje mi się, że to będzie lepsze do zrobienia, bo już nie trzeba jej spawać od nowa, niż kupić takie ceowniki i spawać wszystko na nowo, nie? Także tak to wygląda. Co, ja miałem cztery tony dwieście zboża tego żyta tutaj. I powiem wam, wydaje mi się, że takie zboże po, po żniwach jest chyba cięższe niż takie, co sobie chwilę poleży na, na przyczepie, bo też w zeszłym roku jak zawoziłem, to miałem pełną przyczepę i normalnie pełna przyczepa jak zawoziłem, no od wujka, no ale to może gęstość była inna, no to też może by było tak. Bo jak jechałem wujka zawieźć pszenżyto, to miało pięć ton trzysta, a ja miałem w zeszłym roku pełną przyczepę żyta, to zawoziłem, to nie miało, nie było pełnych pięciu ton, tam brakowało, tam cztery osiemset chyba było, już teraz nie pamiętam dokładnie, ale coś takiego. Także ja kur dzisiaj zrobiłem w końcu, przyczepę mam pustą, bo od żniw stała ze zbożem. Jestem zadowolony, że w końcu, <laughs> w końcu to zawiozłem. I co? Jadę po rusztowanie, bo jeszcze tu komin sobie muruję. Widać, tu jeszcze będzie wymiana pieca na pelet. Piec ze stężycy kupiony. To od razu wam pokażę to właśnie. Wczoraj zacząłem murować i muszę jechać. Muszę jechać po rusztowanie, bo komin będzie wyższy od tamtego starego o dwa metry. Także trochę rusztowanie potrzebuję i od razu ten stary komin razem tu z trochę tą, tej ziemi i te pustaki, to trzeba będzie gdzieś później to zawieźć. <clears throat> To dobra, trzymajcie się, na razie.